11 listopada zorganizowano czwartą edycję turnieju Skata o Puchar Prezesa Chorzowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Skat to gra karciana w Polsce często nazywana śląskim brydżem, grywana głównie przez mężczyzn.
Uważam, że szkat to jest gra królewsko, bo przy szkacie trzeba na okrągło myśleć, trzeba liczyć, mnożyć, dodawać i być jeszcze oprócz tego wielkim psychologiem.
Współorganizatorem turnieju był katowicki okręg Polskiego Związku Skata, którego zawodnicy mają na swoim koncie takie sukcesy jak trzecie miejsce w Pucharze Polski.
Ludzie tutejsi, szczególnie tutejsi, ze skatem się urodzili. To jest coś, co im po prostu pozostało gdzieś w genach. Oni tacy są i muszą grać.
Ja się nauczyłem grać jakieś około 30 lat temu i tak mnie w to wciągnęło, że staram się, żeby grać i organizować razem ze spółdzielnią, za co jesteśmy im bardzo wdzięczni, bo spółdzielnia dużo nam pomaga.
Jak wspominają organizatorzy, wśród zawodników brakuje młodej krwi.
Skat się starzeje po prostu i jeżeli ta młodzież się nie będzie garła do szkata, to po prostu szkat po iluś tam latach zejdzie ze sceny.
Skat, uważam, jest piękną grą. Są rozgrywane Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata. I jeśli młodzi ludzie chcą grać, chcą się wykazać, to my z naszej strony pomożemy, żeby na takich imprezach się znaleźli.
Oprócz pucharów zawodników wyróżniono upominkami.
Są przewidziane nagrody rzeczowe i myślę, że samo to spotkanie też jest jakąś taką nagrodą i wyróżnieniem.
Zmaganiom towarzyszyła wystawa zabytkowych kart z I wojny światowej.